Dzień dobry, Katarzyna Stypuła, Rozaria.pl. Witam Was bardzo serdecznie dzisiaj w samym centrum Różanego Święta, mianowicie w Kutnie. Świętujemy tutaj cały weekend Święto Róż, w tym roku jubileuszowe, bo 50., więc naprawdę z wielką pompą, z wielkim, mocnym przygotowaniem. Aż 65 florystów zostało tutaj poproszonych o pomoc i stworzyli przecudowne, przecudowne aranżacje florystyczne w całym mieście. Dzisiaj krótkie spotkanie, krótka relacja dla Was. Zapraszam na nią bardzo serdecznie. Uroczystemu świętowaniu i rozpoczęciu całych uroczystości Święta Róż oczywiście towarzyszył występ wszelkiego rodzaju artystów. Corocznie miasto zaprasza oczywiście innych wykonawców i pokaz mody stworzony specjalnie na tą uroczystość, oczywiście w oparciu o kompozycje kwiatowe. Wszystkie modelki, królowe róż z poprzednich lat i królowa tegoroczna pokazują nam przepiękne, florystyczne kompozycje wkomponowane w stroje.
Kochani, w całym mieście jest tyle przeuroczych zakątków, że można się poczuć naprawdę jak w bajkowym świecie albo bajkowym ogrodzie. Praca niesamowita wykonana przez pracownie florystyczne, przez florystów. No i słuchajcie, tysiące, tysiące, jeśli nie setki tysięcy kwiatów użyte do wszelkiego rodzaju aranżacji florystycznych. Oczywiście wśród nich nie mogłoby zabraknąć róż, a więc naprawdę spektakl przeogromny jest co oglądać i cały ten weekend miasto jest chyba tak niesamowity, jeden raz w roku udekorowane naprawdę na maksa. Oczywiście na święcie róż, podczas święta róż nie może zabraknąć kiermaszu roślin i w roli głównej oczywiście róża, bo najwięcej mamy stoisk z różami, także wszyscy różomaniacy, wszyscy chętni, wszyscy zainteresowani mogą jak najbardziej zaopatrzyć się w róże, no i oczywiście wszystkie nowości, czyli Wisława Szymborska i te wszystkie róże, które zagościły na rynku, które są nowościami, które teraz są właśnie na topie, jak najbardziej tutaj są do nabycia. W parku upamiętniony jest również Bolesław Wituszyński. To jeden z pierwszych hodowców, który na trwałe wpisał się w historię tego miasta.
Kochani, jeśli jakaś młoda para nie ma pomysłu na aranżację i zdjęcia z takiej uroczystości, to zachęcam, żeby wybrać się właśnie w taki różany weekend do Kutna, bo słuchajcie, jest tyle przepięknych miejsc, gdzie można sobie naprawdę zrobić przecudne zdjęcia, że warto się pokusić o taką wycieczkę. Kochani, nie tylko podczas Kutnowskiego Święta mamy całe miasto przepełnione przepychem florystycznych różanych aranżacji, ale na każdym niemal skwerze, na każdej rabacie, w każdym miejscu, gdzie chociaż troszkę jest to zarezerwowane miejsce na elementy zielone, wszędzie mamy nasadzenia różane, więc naprawdę można śmiało powiedzieć, że Kutno stara się być takim różanym miastem, bo na każdym kroku możemy wąchać, podziwiać, przejeżdżać, mijać wszędzie naprawdę wszystkie skwery, rabaty i miejsca, w których mamy mnóstwo, mnóstwo różanych nasadzeń. Kochani, no i najważniejszy punkt dla nas oczywiście wystawa różanych kwiatów. Tuż za mną Kutnowski Dom Kultury i tutaj właśnie odbywa się corocznie wystawa, na którą producenci różanych krzewów przeznaczają swoje własnoręcznie przepięknie wyhodowane róże, krzewy róż i właśnie tutaj będziemy oglądali całą wystawę. Kochani, i miejsce dla nas najważniejsze, tutaj nie mogło nas zabraknąć, żeby zobaczyć te wszystkie przepiękne, cudowne aranżacje różane i te wszystkie nowości, które naprawdę pragnęłoby się posiadać.
Z racji tegorocznego jubileuszu 50. Święta Róż oczywiście nie mogło zabraknąć historii związanej z tym świętem, a więc zostały tutaj na fotografiach upamiętnione wszystkie osoby, które są bardzo mocno związane z różą w tych stronach, zaczynając od Wituszyńskiego, czyli twórcy, hodowcy, jednego z pierwszych z polskich sław, tutaj twórcy naszego różanego. Oczywiście wszystko tutaj zostało przepięknie upamiętnione na fotografiach. Możemy zapoznać się, jak ta historia miała miejsce, dzięki czemu dziś jesteśmy tutaj na takim święcie.
Kochani, obok wszystkich bukietów stworzonych przez tutaj florystów i podarowanych przez producentów róż, przez szkółki róż, oczywiście mamy również pokaz florystyczny wszelkiego rodzaju dekoracji florystycznych stworzonych specjalnie na tą okazję. Kochani, jak co roku publiczność również ma prawo głosu, głosuje na najpiękniejszą różę wystawy i oczywiście na najpiękniejszą kompozycję florystyczną. W tym roku swoich sił mogli spróbować również amatorzy. Ci wszyscy, którzy mają we własnych ogrodach krzewy różane, mogli zgłosić tutaj i dzisiaj można również ustawiać i oglądać wystawione przez nich różane kwiaty.
Dziękujemy bardzo organizatorom za pomysłowość, bo w tym roku naprawdę nie wiadomo, na czym zawiesić oko. Od róż, przepięknych krzewów, bukietów, kwiatów, aż do fotografii. Naprawdę w każdym zakątku jest coś, przy czym trzeba się zatrzymać chociaż na chwilę, żeby móc to podziwiać. Naprawdę duchowa, duchowa uczta dla oka. Nie wiem, jak wy wyobrażacie sobie tęczę, ale tutaj stworzona kompozycja przez florystów, no chyba wypełnia, dopełnia cały piękny opis tęczy. Kochani, dzisiejsza wystawa jest wyjątkowa, mocno wyjątkowa, bo jubileuszowa, ale mam nadzieję, że kolejna będzie nierównie gorsza. Powiedziałabym, że oczywiście podejrzewam, organizatorzy staną na wysokości zadania i będą tą poprzeczkę podnosić coraz wyżej, dlatego mam nadzieję, że moja relacja zachęci Was i na przyszłorocznych oraz kolejnych, kolejnych takich wystawach i uroczystościach sami również będziecie chcieli zagościć. Dziękuję Wam dzisiaj bardzo serdecznie za to spotkanie. Pozdrawiam Was i do następnego razu.